Witam, moi drodzy widzowie, w sobotę. Nowa informacja, tym razem z zagranicy. Stevie Bridges, popularny twórca internetowy i komik, który zdobył serca milionów widzów na TikToku, zmarł w wieku 41 lat. Informację o jego śmierci przekazała jego żona. W poruszającym oświadczeniu przekazała, że influencer zmarł we śnie. Steve Bridges był jednym z najpopularniejszych twórców internetowych. Na swoim profilu TikToku zgromadził ponad 2 miliony obserwujących. Jego humorystyczne filmy, w których wcielał się w różnorodne postacie, regularnie przyciągały uwagę internautów, zapewniając im chwilę śmiechu i radości. Żona influencera w poruszającym nagraniu opublikowanym w sieci podzieliła się bólem po stracie ukochanego męża. Naprawdę mi przykro, że muszę to robić w ten sposób. Myślę, że jeśli poczekam dłużej, nie będę w stanie tego zrobić, wyznała żona ze łzami w oczach. To na razie wszystko. Pozdrawiam, SZOT Joker.